Z dzienniczka świętej Faustyny, numer 1533, styczeń 1938 roku. Widziałam gniew Boży ciążący nad Polską. I teraz widzę, że jeśli by Bóg dotknął kraj nasz największymi karami, to byłoby to jeszcze Jego wielkie miłosierdzie, bo by nas mógł ukarać wiecznym zniszczeniem za tak wielkie występki. Struchlałam cała, jak mi Pan choć trochę uchylił zasłony. Teraz widzę wyraźnie, że dusze wybrane podtrzymują w istnieniu świat, aby się dopełniła miara. Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku. Zacząłem może dość mocnym, ktoś by pomyślał apokaliptycznym, a może i nawet katastroficznym fragmentem z dzienniczka świętej Faustyny, kiedy to oto w 1938 roku święta Faustyna zobaczyła gniew Boży ciążący nad Polską. Nie wchodząc w szczegóły, myślę, że ci z nas, którzy byli uważni na lekcjach historii w szkole średniej, czy troszkę więcej się interesowali dwudziestoleciem międzywojennym, wiedzą, że i Paryż, i Warszawa przedwojenne to były centra, że tak powiem, rozwiązłości wszelako, że tak powiem, moralnej, mówiąc bardzo oględnie i bardzo ogólnie. Zło, grzech zawsze sprowadzają zło i grzech, plus cierpienie. Największym cierpieniem, i nie zawsze je odczuwamy, bo są i tacy z nas, którzy nie doświadczają tego, że potrzebują Boga. Nie wiem, czy ty, czy ja doświadczamy tego, że bardzo potrzebujemy Boga w życiu codziennym. Są tacy, którzy świadomie odrzucają Boga i nie widzą, jak dużo, jak wiele tracą. Ów gniew Boży jest konsekwencją naszych wyborów. To nie jest tak, że kiedy Bóg się gniewa, to nas nie lubi, czy jeszcze bardziej nas nie kocha i przestał być miłością. Przekładając to metaforycznie na życie rodzinne, kiedy ojciec karze dziecko, to nie dlatego, że go nie kocha, tylko wręcz przeciwnie, że kocha je i chce, aby się rozwijało, nie chce, aby dziecko zrobiło sobie krzywdę, aby było nieszczęśliwe. W związku z tym, żeby się rozwijać, trzeba pokonywać trudy. Gniew Boży ma w nas wywołać pragnienie Boga, ale najpierw dostrzeżenie własnej samoniewystarczalności, dostrzeżenie własnej grzeszności i słabości. Im bardziej, że tak powiem, fikamy Bogu, tym Bóg bardziej będzie chciał, aby to fikanie, te słabości przemówiły do nas wprost. To może boleć, tak samo jak boli dziecko, kiedy ojciec karci, chcąc je czegoś nauczyć, ale uświadomienie sobie własnej słabości i grzeszności ma w nas wzmóc pragnienie Bożego miłosierdzia. To znaczy Boże miłosierdzie możemy przyjąć tylko wtedy, kiedy dostrzeżemy w sobie pustkę, w którą to owo miłosierdzie może wkroczyć. To znaczy słabość ma nam uświadomić, że potrzebujemy mocy Bożej, że nasza siła jest właściwie niemocą. Święta Faustyna pisze o tym, że dusze wybrane podtrzymują świat, aby dopełniła się miara. Tymi duszami wybranymi nie są jacyś, że tak powiem, stuningowani święci. Świętym jest ten, kto podnosi się z upadków. A zatem jesteś, drogi widzu, święty wtedy, kiedy podnosisz się z upadku, kiedy zgrzeszywszy, pragniesz oddać ten grzech w sakramencie pokuty i pojednania. Z kim pojednania? Pojednania z Bogiem, pojednania z bliźnim i pojednania z samym sobą. Myślę, że ten ostatni element, przebaczenie samemu sobie, jest bardzo trudny. Trochę o tym mówiliśmy, czy ja mówiłem przy okazji świadectwa dotyczącego nerwicy lękowej, że trzeba sobie wybaczać, że coś mi w życiu nie wyjdzie. To znaczy Bóg ci już wszystko wybaczył i teraz, no, że tak powiem, pójdź tropem Boga i również sam sobie wybacz również swoje niewierności i słabości. Kiedy zgrzeszysz, staraj się jak najszybciej pójść do spowiedzi, mówiąc bardzo krótko. I właśnie takie dusze, które nie bazują na własnej doskonałości moralnej, która jest niemożliwa, ale na mocy Bożej, która objawia się w naszych słabościach, podtrzymują świat przed zniszczeniem. To znaczy podtrzymują nas nawzajem, abyśmy się, że tak powiem, nie pozabijali. Bo to nie gniew Boży ma nas zabić, ale zabija nas grzech. Wróg nie przychodzi z zewnątrz, ale wróg jest w twoim sercu, ponieważ, jak to powiedział Chrystus, nieczystość nie wkrada się do naszego serca z zewnątrz, ale wychodzi z naszego serca, rodzi się w naszym sercu. Brak poznania prawdy, którą jest Chrystus, przenosi się na to, że serce również zaczyna się tułać pośród ciemności, to znaczy pośród słabości, grzechów, pośród różnych doświadczeń życiowych, które przecież spotykają nas na co dzień. I zauważmy, bo czytajmy wszystko zawsze w szerszym kontekście, łącznie z Pismem Świętym, przede wszystkim z Pismem Świętym, ale również spójrzmy, co w numerze 1534, a zatem po tym, że tak powiem, proroctwie dotyczącym gniewu Bożego ciążącego nad Polską, napisała święta Faustyna. Widziałam wysiłek w modlitwie pewnego kapłana. Modlitwa jego podobna do modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu.
O, gdyby ten kapłan wiedział, jak miła Bogu była ta jego modlitwa. A zatem święta Faustyna od razu wskazuje, w jaki sposób, że tak powiem, uśmierzyć gniew Boży, który, przypomnę, nie ma na celu nas zabić, bo Bóg nie zabija, ale daje życie, ale ma nas na celu przebudzić, obudzić, jest jak po prostu zimny prysznic, kiedy tkwimy w ciemnościach. Kiedy długo siedzisz w ciemności i pragniesz światła, to musisz się liczyć z tym, że jeżeli ktoś zapali światło, to cię będą bolały od tego błysku światła oczy. Tak po prostu jest. Wyjście z ciemności, ze słabości zawsze boli. I gniew Boży ma nas skierować ku naszym słabościom paradoksalnie, aby zapragnąć w tych słabościach Bożej mocy, czyli Bożego miłosierdzia. Miłosierdzie Boże możesz przyjąć tylko wówczas, kiedy uświadomisz sobie, że jesteś grzesznikiem, kiedy będziesz żałował za grzech, kiedy, że tak powiem, mówiąc trywialnie, się z niego wyspowiadasz i kiedy zadość uczynisz za grzech. A zatem święta Faustyna odpowiada, w jaki sposób być duszą wybraną, która na sobie zatrzymuje zło, tak jak mówiła święta Tereska. Miłość polega na tym, że kiedy spotyka cię zło, zatrzymujesz je na sobie. To boli, bo czasami łatwiej jest nam na zło odpowiedzieć złem. I w ten sposób, zatrzymując zło na sobie, to zło się nie rozszerza. Święta Faustyna mówi, że widziała wysiłek w modlitwie pewnego kapłana. Modlitwa ta była podobna do modlitwy Chrystusa w Ogrójcu. A co robił Chrystus w Ogrójcu? Tak mocno się modlił, drżąc, bojąc się śmierci i jeszcze wcześniej cierpienia, którego spotka, że pocił się krwią. Tak, ten stan pocenia się krwią jest charakterystyczny na przykład dla ludzi młodych. Gdzieś tam czytałem takie medyczne opinie, kiedy człowiek młody przeżyje na przykład wypadek samochodowy, jest w tak wielkim szoku i lęku, że ze strachu poci się krwią. To jest stan jakby somatyczny i Chrystus przeszedł piekło samotności, lęku przed cierpieniem. Ten kapłan modlił się jak Chrystus w Ogrójcu. A zatem w tym kontekście modlitwa może okazać się dla nas bardzo trudna. Może sobie pomyśleć, że taka łatwe narzędzie, że kiedy przychodzi zło, cierpienie, samotność, to weźmiesz na przykład różaniec do ręki i to się wszystko jakby magicznie rozpłynie. Nie, możesz mieć problem z modlitwą, masz walczyć w czasie modlitwy, ale nie własnymi siłami i nie demonicznymi technikami a la yoga, bo one cię wyprowadzą ze świętości i odprowadzą, że tak powiem, od Boga do piekła, ale masz walczyć, prosząc Boga o dar modlitwy. To znaczy, kiedy nie idzie ci modlitwa, to proś Boga, aby dał ci łaskę modlitwy. I to będzie bolało, będziesz przeżywał, będziesz przeżywała dekoncentrację. Wszystko cię będzie prawdopodobnie być może <laughs> denerwowało w czasie modlitwy, ale to jest właśnie ta odpowiedź, którą święta Faustyna daje na uśmierzenie gniewu Bożego, który ma w nas uświadomić, że jesteśmy ludźmi słabymi i grzesznymi i sami siebie to możemy najwyżej pójść do piekła. Masz się modlić tak mocno, przeżywając autentycznie to, co cię trapi, tak jak Chrystus, który bał się śmierci na krzyżu, do tego stopnia się lękał, że pocił się krwią, że w tej modlitwie masz otworzyć się takim, jakim jesteś, nie robiąc siebie drugiego świętego Jana Marii Vianneya czy drugiego świętego Ojca Pio, bo nimi nie będziesz. Masz się otworzyć takim, jakim jesteś, na Boga. To znaczy powiedzieć: Boże, nie potrafię się modlić. Zobacz, chcę się modlić, a mi to kompletnie nie wychodzi. Ty się tym zajmij. I wracamy do tego, o czym święta Faustyna wielokrotnie mówi. Jezu, ufam Tobie, a ojciec Dolindo to rozszerzył. Jezu, Ty się tym zajmij. Zresztą w numerze 1535, czyli dwa numery po tej wizji gniewu Bożego ciążącego nad Polską, święta Faustyna zapisała: O Jezu, w Twym najmiłosierniejszym sercu zamykam się. A zatem, kiedy chcesz się modlić, zamknij się, to znaczy poproś: Duchu Święty, zamknij mnie w najmiłosierniejszym sercu Chrystusa, jako w twierdzy niezdobytej przeciwko pociskom nieprzyjaciół. I jeszcze wcześniej numer 1532. Skarżył mi się Jezus, jak bardzo go boli niewierność dusz wybranych, a jeszcze więcej rani moje serce, mówi Chrystus, ich nieufność po upadku. Nieufność po upadku to najbardziej rani Chrystusa. Kiedy upadasz, to możesz wpaść w taki stan, że tak powiem, obrażenia się na Pana Boga i możesz stwierdzić, tyle się starałam, tyle się starałem i znowu upadam i znowu ten sam grzech się pojawia. No to Chrystus mówi, to mnie najbardziej rani, nieufność po upadku. I dalej Chrystus mówi, gdyby nie zaznali dobroci mojego serca, mniej by mnie to bolało, ponieważ najbardziej boli miłość odrzucona. Chrystus został odrzucony przez tych, którzy, można powiedzieć merytorycznie, byli najlepiej przygotowani na przyjście Mesjasza, to znaczy przez faryzeuszy, którzy znali Pismo Święte, 5 razy dziennie się modlili, a jednak ci kapłani odrzucili Chrystusa. A wiedzieli, można by powiedzieć, o Mesjaszu wszystko. A jednak zabrakło im czego? Zaufania Bogu.
Chrystus jest cierpiący. Jeżeli ty jesteś cierpiący, to Chrystus się z tobą jednoczy i razem modlicie się w Ogrójcu. A Maryja jest tą, która przez swoje niepokalane serce staje się kaplicą adoracji Najświętszego Serca Chrystusa, które to jest twierdzą niezdobytą. Jeżeli chronisz się w Najświętszym Sercu Chrystusa, jesteś w twierdzy niezdobytej. Być duszą wybraną, która ocala świat przed zniszczeniem, to być duszą, która korzysta ze Słowa Bożego, z nauki Kościoła katolickiego, z sakramentów świętych, z Różańca Świętego, z postu, z pokuty, z zadośćuczynienia za swoje grzechy i przewiny. Tu nic nowego nie wymyślimy. 2000 lat temu Chrystus powiedział wszystko, Kościół to wprowadza w życie. Nic nowego nie wymyślisz, ani żadne wizje apokaliptyczne, ani sensacyjne wizje katastroficzne, ani szukanie duchowej adrenaliny. Nie da ci nic, ponieważ jeżeli bardziej liczysz na katastrofy i apokalipsy niż na Bożą interwencję w twoim sercu, to być może Chrystusowi nie ufasz i sam szukasz wyjścia z trudnych sytuacji. Zaufaj Mu, a On nauczy cię skupiać się na Jego najmiłosierniejszym i najświętszym sercu, które jest twierdzą niezdobytą, i do tego serca wprowadzi cię Maryja. Wszystkiego błogosławionego, z tą nadzieją się z wami żegnam i do zobaczenia najpóźniej w niebie. Cześć, hej, szczęść Boże.